Tak wygląda nasza trasa do warsztatu dzisiaj. No nie jest łatwo, tym bardziej, że ten piernik tutaj o tak siedzi na mnie. I nie chce się przesunąć, tylko się jeszcze bardziej wciska. Tak to wygląda. Kto tu jest? Co? Jezu, jakiego my mamy agresywnego psa. Hejka wszystkim, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy jeździć na kole, a także wyjeżdżać podjazdy i co? Będziemy myć motory, myślę. I chyba majsterkować za bardzo nie będziemy, bo wczoraj jeździliśmy. Motory wyglądają tak. Nie nadają się do robienia przy nich. I wczoraj też miałam trening. Dzisiaj miałam trening i znowu jeżdżę na motorze. I ogólnie co mogę powiedzieć? Jak tak jeżdżę, to nie mam tak dużo siły, jak gdybym się troszeczkę, jakbym sobie troszeczkę odpoczęła. Skarbik dał mi słowo, że przyczyni się do mojej nauki na kole. Do mojego nauczenia się jazdy na kole.
Daję słowo, nauczę Skarbika jeździć na kole jak pro ridera.
Tak? Nie poddasz się.
Ja się nigdy nie poddaję.
Proszę, bo niech to będzie twój cel, tak jak to jest mój cel. Sprawdzasz, kiedy będę umiała jeździć na kole?
Dokładnie ile ci to zajmie? Ja niech pomyślę.
Tak.
Dzisiaj jest 9, 14:53, dokładnie 21 maja o godzinie 14 będziemy jeździć na kole.
Słucham? Nie, nie chcę tak. Kurde, powiem wam, że no, czegoś takiego się nie spodziewałam. Nie wiedziałam, że mój progres będzie taki długi, ale nie może być taki długi. Teraz właśnie się zaczyna miesiąc najczęstszej jazdy na motorze, odkąd kupiłam motor. Ja myślę, że koniec października to już jest ostateczna data, kiedy ja już umiem jeździć na kole. Mymlocząco, ale umiem. Pokażę wam jeszcze, jakie mamy naklejeczki, jak widzicie. Tak się prezentują. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie, czy wam się podobają, bo normalnie takie naklejeczki będzie można zdobyć. Jesteśmy tu już od jakichś 10 minut i skarbik wciąż nie wszedł do warsztatu.
Załatwiamy tak?
Tak to wygląda. Mogę wam w tajemnicy powiedzieć, że właśnie rozmawiam przez telefon o kładziku, którego bardzo chcę kupić. Możecie napisać w komentarzach tak samo, jak myślicie, jakiego kłada Wiktor chce kupić. Pozwolę sobie zaprezentować wam ubiór skarbika na dzisiejszy motor. Jak coś, to są moje termy na nogach, ale oczywiście mnie ukradł.
No jesteśmy tutaj właśnie na polance. Skarbik będzie mi pokazywał, jak jeździć dwusuwem na kole.
Mimo tego, że sam nie jestem ekspertem.
Kurde, powiem wam, że to Huśką mu lepiej idzie.
Kurde, łatwiej niż na moim.
Łatwiej? Mi się wydaje, że Husią jeździsz lepiej na kole. Kurwa. <laughs> Skarbik, ja myślę, że ty musisz jeszcze potrenować.
Próbuję teraz na dwójkę.
To jest pierwsza miejscówka, którą poznajemy.
Co?
Dzięki komu? Jak masz w ogóle na imię? Karol, bo ja cię nie znam. Wiktor cię chyba zna.
Co z jeździłaś ty już gdzieś do góry?
No, bo wyjechałam tutaj. Chcesz krabik?
Git, fajnie, bo nowe tereny jakieś. Nie byłem tu nigdy. Nieraz się zastanawiałem, co tutaj jest w tych lasach, a tak myślałem, że coś tu jakieś podjaździki są. Ale nigdy tu nie byłem. A skarby, ty trzymaj rękę na sprzęgle, bo jak tak kręcisz, jak ci sklei, to wypierdoli motor w powietrze.
Ponagrywaliśmy dzisiaj troszeczkę w lesie, spotkaliśmy ziomków na trasie. Okazało się, że jeżdżą na Kajo. Tego motoru jeszcze nie było u nas na odcinkach. W sumie jakbyście chcieli, to możecie dać łapki w górę, to możemy nagrać z nim filmik, opowiedzą trochę o motorze. Też ma rozrusznik, jest na większych kołach, silnik ma mocny, więc jeśli jesteście ciekawi, to piszcie w komentarzach. Na dziś to koniec z jazdy, myślę, już nie będziemy dziś więcej jeździć.
No, chyba że idziemy na pizzę do Matrixa i jedziemy dalej.
Zróbmy to.
Nie!
Proszę.
Nie, skarbie, ja muszę jeść zdrowo.
Nie, żartuję, musimy jeść zdrowo. Wrócimy do domu, zrobimy coś do jedzenia.
Ale widzieliście te oczy, prawda? Widzieliście te oczy, kiedy o tym powiedziałam. Proszę!
Sam zamówię, nie będę czekał na ciebie.
Ogólnie to tak. Przez treningi, takie wiecie, personalne, takie, że wiecie, wyciskam, robię martwy ciąg, staję na rękach, nie wiadomo co. I za każdym razem mam ten trening przed jazdą. Za każdym razem.
Nie wiem, czy to słyszeliście, ale właśnie koń zapiał.
Za każdym razem mam ten trening. Tak. Zrobił takie no.
Tam są konie.
W ogóle patrzcie tutaj. Oto moje nowe gumeczki na aparacie. Warto to wam pokazać, bo są bardzo ładne.
Widać, że bananowe dziecko, aparat.
Okej, co ja chciałam powiedzieć. W związku z tym, że zawsze, zawsze mam trening przed jazdą na motorze, to dzisiaj mnie trochę zmogło. Ale czego ty mnie tak nagrywasz dziwacznie?
Żeby było różnie. Dobra, dawaj dalej.
Aha.
O, buła.
No i ja to zmieniam, ja nie będę już chodzić na treningi przed jazdą na motorze, bo kurwa nie mam siły, po prostu mam takie gumowe ręce i słabe i w ogóle, że to jest coś strasznego.
Ustalmy, że w dni treningowe będzie praca ze sprzętem.
Tak. W dni treningowe będę tuningować mój motor. Będę zmieniać koła i nie wiadomo co. Ale dziś, tak.
Posprzątasz w warsztacie, bo jest wielki Meksyk, zobaczcie.
Nie wiem, skarbie, martwi mnie ten motor i chyba musimy pojechać i go umyć.
Może nawet tutaj tego tak nie widać. Jest brudny motor, nie wiem, czy go myć. Powinniśmy go umyć, tak to...
Powinniśmy go umyć, ale to nie też byśmy mogli jeszcze pojeździć na kole.
Dziś? No to teraz jedźmy. Znaczy ja nie będę już jeździł.
Nie wiem, martwi mnie to wszystko. Nie mam tak bardzo siły, jestem taka słaba już.
Nie, no to lepiej nie. Jak chcesz, to możemy umyć.
Ale jest... Wkurza mnie to, że jest takie brudne, skarbie.
Może przecież mamy żetony w plecaku, tylko podjechać.
To może umyjmy go? Czy nie myjemy?
Jedziemy na myjnię!
No, ostatecznie stwierdziliśmy, że musimy umyć nasze motory. Patrzcie, jak on wygląda. Jakbym go tak zostawiła, to to by było bestialskie przecież. W końcu wziąłeś się do roboty.
Moja fura jest już umyta, tak się prezentuje. Będę musiał w najbliższej przyszłości wymienić tarczę. Klocki też z przodu, nie wiem, czy widać tam klocka. Coś tam chyba widać. To jest do wymiany. Z tyłu to samo, też muszę zmienić tarczę tak samo. Też jest takie są ranty i dziwnie się hamuje. Płyn hamulcowy z tyłu i z przodu chcę zmienić też płyn. Płyn tutaj od sprzęgła chcę zmienić też. Także szykujcie się, bo w najbliższych odcinkach będzie dużo roboty. I w sumie z tego, co jeszcze chcę zrobić, to chcę dać zawieszenie do serwisu, żeby było miększe. Chcę zmienić sprężyny, bo w sumie stwierdzam jednak, że jest za twarde. I w sumie niewygodnie mi się jeździ. I jak przejechałem się Bożym motorem, to okazuje się, że jest dużo wygodniej niż na tym. Więc muszę zrobić serwis i myślę, że będzie git. Skarbik. Skarbika motor był strasznie brudny. Dobra, powiem tylko, że to już koniec tego odcinka. Trochę dziś pojeździliśmy, nie było jakiegoś szału. Całe szczęście umyliśmy motory po jeździe, więc git. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.